Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich: co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niedziela Świętego Franciszka. Wsłuchujemy się w wołanie ziemi i krzyk ubogich. Jedna i druga rzeczywistość bardzo mocno uobecnia się w osobie świętego Franciszka. Biedaczyny z Asyżu, tego, który utożsamił się wzorem naszego Pana, naszego Mistrza, tego, o którym dzisiejsze drugie czytanie autor listów do Hebrajczyków mówi, że jest przewodnikiem naszego zbawienia. I ten przewodnik naszego zbawienia i wzorem jego święty Franciszek utożsamia się z ubogimi.
Ubogi to nie jest ten, komu brakuje tam do piwa czy innego napoju, ale to jest naprawdę ten, który łaknie i pragnie sprawiedliwości. W tym utożsamieniu się Chrystusa z Nim jest Jego nasycenie. On zostanie nasycony. Ale biada naprawdę każdemu, który zamknie swoje uszy, zamknie swoje oczy na widok ubogiego i na ten głos, na to wołanie ubogiego. I druga rzeczywistość, która również jakoś objawia się w biedaczynie z Asyżu, niezwykła wrażliwość na wołanie ziemi. Całe stworzenie, mówi Pismo, zostaje poddane i jęczy i wzdycha, oczekując odkupienia synów ludzkich, bo ono także zostało poddane marności ze względu na nas. Tajemnicze słowa, ale one pokazują bardzo mocno naprawdę połączenie nas, ludzi i tego świata, tej ziemi. Uczestniczymy w tym upadku, uczestniczymy w jednej biedzie. Czy możemy być w tym solidarni? Czy możemy rzeczywiście być w tym braćmi i siostrami, skoro temu jesteśmy poddani? Możemy i powinniśmy. Kryzys ekologiczny, mówi Jan Paweł II w orędziu na Światowy Dzień Pokoju, 1990 rok. Kryzys ekologiczny jest problemem moralnym. To, co dzieje się z naszą planetą, to, co dzieje się z tym światem, jest tylko odbiciem tego, co robimy sobie wzajemnie i jakie spustoszenie jest w naszych sercach. Benedykt XVI, homilia podczas mszy świętej z okazji inauguracji pontyfikatu, 2005 rok. Na świecie jest coraz więcej zewnętrznych pustyń, ponieważ pustynie wewnętrzne stały się tak rozległe. To nie jest to wołanie ziemi i krzyk ubogich naprawdę jest ze sobą złączone, splecone. To jest jedno źródło, jedna bieda.
Franciszek, encyklika Laudato Si. Trzech kolejnych papieży mówią to samo. To nie przypadek, że w antyku, w którym święty Franciszek wielbi Boga za stworzenie, dodaje: Panie, bądź pochwalony przez tych, którzy przebaczają wrogom dla miłości Twojej. Wszystko jest ze sobą powiązane, dlatego konieczne jest połączenie troski o środowisko ze szczerą miłością do człowieka i z ciągłym zaangażowaniem wobec problemów społeczeństwa. Z drugiej strony, kiedy serce jest naprawdę otwarte na powszechną komunię, to nic i nikt nie jest wykluczony z tego braterstwa. Dlatego też prawdą jest, że obojętność lub okrucieństwo wobec innych stworzeń tego świata zawsze w jakiś sposób przekłada się na sposób traktowania innych ludzi. Serce jest jedno i ta sama mizeria, która prowadzi do znęcania się nad zwierzętami, niechybnie przejawi się w relacji z innymi osobami. Wszelkie okrucieństwo wobec jakiegokolwiek stworzenia jest sprzeczne z godnością człowieka. Nie możemy uważać siebie za osoby naprawdę miłujące, jeśli wykluczamy z naszych zainteresowań jakąś część rzeczywistości. Pokój, sprawiedliwość i ochrona stworzenia to trzy kwestie ściśle ze sobą związane, których nie można od siebie oddzielać w taki sposób, by były traktowane indywidualnie, gdyż mogłoby to grozić ponownym popadaniem w redukcjonizm. Te trzy wypowiedzi bardzo kolejnych papieży, myślę, że proroków dla nas, którzy alarmują, biją i wołają o opamiętanie, są dzisiaj cały czas i to jest jakaś naprawdę przedziwna rzecz, zwłaszcza przez ludzi wierzących. W imię i pod pretekstem jakiegoś realizmu i pragmatyzmu wydrwiwane. Nie jest przypadkiem, że dzisiaj na naszej granicy z Białorusią słychać właśnie krzyk niewinnych i dzieci. Dzisiaj, gdy jednocześnie rząd prowadzi grabieżczą gospodarkę, wycinając lasy. Przykładów tej grabieżczej gospodarki można wskazywać wiele i nie jest to kazanie polityczne.
Nie jest to kazanie polityczne, bo nie optuję za taką czy inną partią albo przeciwko takiej czy innej partii. Ktokolwiek by to czynił, ktokolwiek by czynił to, co dzisiaj się dzieje w naszym kraju, każdy domaga się takiego samego sprzeciwu. To, co się dzieje. I chrześcijanin wobec tego nie może pozostać niemy, bo będzie winny współudziałowi. W niedzielę świętego Franciszka to musi wybrzmieć. Nie gdzieś na ambonach, ale naprawdę w naszych sercach. Obudźcie się. Na szczęście wielu słyszy to wołanie. Nie ustawajmy w wołaniu o sprawiedliwość razem z tymi, którzy dzisiaj doświadczają krzywdy, niesprawiedliwości, bo dzisiaj Chrystus nie jest tylko przybity do pala i przykuty, przywiązany do pala słupa granicznego i traktowany jako ten, który jest niechciany, pozbawiony praw. Ale dzisiaj Chrystus jest cierpiący także, naprawdę. Zobaczcie to i bądźcie mistykami, bo to Duch nam ukazuje. Jest cierpiący we wszystkich tych naprawdę lasach i w tym stworzeniu, które zostaje zdegradowane. Co zostawimy naszym dzieciom? Co zostawimy pokoleniom po nas? Dzisiejsze słowo, słuchajmy tego słowa. Pierwsze czytanie i Ewangelia bardzo mocno podkreśla przeznaczenie człowieka do życia w jedności. Adam otrzymuje Ewę, aby była równa mu w drodze miłości, aby była jego żoną, a on żeby był jej mężem. Ten pokój, ten szalom w relacji międzyludzkiej przywraca Chrystus. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Jak próbuję zobaczyć ikonę małżeństwa, to widzę po prostu Chrystusa, który zstępuje do otchłani. Widzę ikonę Anastazis, czyli zmartwychwstania, i Jezusa, który chwyta Adama i chwyta Ewę. I On daje nam moc, żebyśmy byli jedno. On daje moc Adamowi, żeby mógł żyć z Ewą i daje moc Ewie, żeby mogła żyć z Adamem. On jest ich węzłem małżeńskim. Moc zmartwychwstania przejawia się w jedności małżonków. I to jest ikona Kościoła.
Jak chcecie wiedzieć, czym ma być Kościół i jaki ma być Kościół, to zobaczcie na święte małżeństwo. To, co się może urzeczywistnić i urzeczywistnia między małżonkami, ma się także urzeczywistnić między nami. Taka miłość, taka relacja. Tak, to są szczyty, to są Himalaje duchowości. Tu nie chodzi o ładne, miłe słowa, ale chodzi o to, że kocham kogoś jak siebie samego. Troszczę się o siebie, bo perwersją byłoby nie troszczyć się o siebie. Troszczę się o mojego brata i moją siostrę. Do tego prowadzi nas duch. Jeśli nas do tego nie prowadzi, to nasza religijność jest fejkiem. Nasza religijność jest jakąś wydmuszką. Nie wiem, po co ona jest. Zawstydzające dla nas chrześcijan dzisiaj powinno być to, że ludzie, którzy mówią, że są ateistami, że są niewierzącymi, dzisiaj stoją na granicy i walczą o prawa ubogich. Mam nadzieję, że wśród nich są też wierzący, bo inaczej oni na sądzie będą naprawdę powodem naszego zawstydzenia. To jest jedno słowo. I drugie słowo, drugie czytanie, które mówi, że całe stworzenie zostaje stworzone i istnieje przez Boga i dla Boga. Całe stworzenie, wszystko. I że On nie wstydzi się nazywać nas braćmi, bo wszyscy jesteśmy z jednego źródła. To jest nieprawdopodobnie zachwycające, że idziesz gdzieś w naturę, człowieku, i możesz naprawdę podziwiać piękno Boga i że natura, stworzony świat objawia ci chwałę Pana. Możesz nie umieć tego skonceptualizować i sobie nie umieć tego nazwać. Ale czy jest ktoś, kto nie stał, nie wiem, oniemiały na widok zachodu słońca? Czy nie doświadczamy tego, że jak wychodzimy do lasu i wracamy po całym dniu włóczęgi, to cały niepokój, napięcie gdzieś odchodzi, że to jest leczące. I na Boga to nie jest żaden ekologizm, to co teraz gadam.
Tylko bycie niewinnym, a o tym także dzisiaj mówi Jezus, mówi o tych dzieciach, pozwólcie im przychodzić do mnie. Dlaczego o tym mówi? Dlatego, że bycie niewinnym to jest taki stan, bym powiedział Adamowy czy Ewowy, z raju, który przywraca Chrystus, gdzie rzeczywistość duchową poznajesz na sposób ciała. Jeśli ciebie ten świat nie zachwyca, jeśli nie jesteś zdolny do zachwytu naprawdę pięknem stworzenia i nie stoisz oniemiały, to znaczy, że jesteś otępiały duchowo. Zachwycające jest to, że księga natury jest księgą objawienia i Bóg się nam się objawia. Zamknęliśmy się w naszych pudełkach miast. Zamknęliśmy sobie widok nieba nad głową elektrycznością i sztucznym światłem. Parędziesiąt lat temu każdy chłop miał doświadczenie i wiedział, czym jest płaszcz Maryi. Bo wychodził przed chałupę zapalić papierosa i widział po prostu przestwór nieba. I widział chwałę. Na obrazach malujemy to jako płaszcz Maryi. Ale to, jak tego nie zobaczysz, jak tego nie doświadczysz, to nie wiesz, o czym mówię. Jak nigdy nie zdarzyło ci się być na pustyni, gdzie nie ma żadnego światła, albo gdzieś w górach, gdzie nie ma żadnego światła, a na jakimś pustkowiu i zobaczyć ten przestwór i tym się zachwycić, no to nie wiesz, czym jest chwała Pana, która objawia się w naturze. To naprawdę jest coś, co człowieka przejmuje i budzi jakiś zachwyt. Nie chcę tu się egzaltować. Ale Bóg wchodzi z nami w komunikację w ten sposób. Zachwyćcie się tym światem. Przepraszam, że tak tu apeluję i moralizuję, ale dopiero jak się zachwycimy tym światem, będziemy wiedzieli, o co my walczymy. Jaka stawka jest w tym dzisiejszym zmaganiu. Dopiero jak spotkasz się z tą biedą, spojrzyj na zdjęcia dzieci wypędzonych do lasu. Współczuję naprawdę służbie granicznej i strażnikom, których sumienia dzisiaj są łamane. Bo jeśli dostajesz taki rozkaz, to najgorsze, co sobie możesz zrobić, to podporządkować się takiemu rozkazowi, bo to jest złamanie własnego sumienia. Bo sumienie ci mówi, żebyś nie zamykał się na wołaniu ubogich.
Że nie możesz człowieku odmówić pomocy humanitarnej, łamiąc wszystkie traktaty, jakie żeśmy podpisali, nawet ludzkie. Już nie mówię o prawu Bożym, a właśnie o nim chyba w pierwszej kolejności trzeba by było mówić. I tu nie ma polityki. Tu jest kwestia człowieczeństwa. Prośmy Pana, by w dzień świętego Franciszka otwierał nas na wołanie ziemi, które jest przejmujące i zachwycające, a nieraz jest wołaniem właśnie zdewastowanej ziemi, która woła o przywrócenie sprawiedliwości, o naprawę i żeby otwierał nasze uszy na krzyk ubogich. Oni są naszymi braćmi, oni są naszymi siostrami. Amen.